Dzień dobry. Jeszcze jestem w Medżugorie. Chciałam Wam Państwu pokazać, wszystkim moim bliskim, znajomym. Tak wygląda plac wokół kościoła, z tyłu kościoła świętego Jakoba. To jest plac, gdzie codziennie tysiące, setki ludzi przychodzi przez cały dzień i się modli. Tutaj jest cały świat. Tu są wszystkie kontynenty. Tu jest cisza i spokój. I każdy prosi, każdy prosi, wyprasza łaski u Matki Najświętszej, która tą ziemię sobie upatrzyła, ukochała i prosi, składa orędzia. Tak jest i dzisiaj. Dzisiaj jest pierwszy piątek. Będzie ten plac pełniutki. Wszyscy przystępują do komunii. Prawie tutaj spowiedzi są cały czas i tu jest naprawdę pokój. Tutaj wśród tych ludzi są wszystkie prośby i intencje. Postarajcie się z nami połączyć zawsze po godzinie 17 myślą, duszą. Pozdrawiam i miłego dnia.